Cześć kochani, tutaj Afolka, podekscytowana Afolka jak nigdy przedtem, dlatego że dzisiaj był wyjątkowy dzień, czyli otwarcie pierwszego w Polsce oficjalnego Lego Store'u, który różni się znacząco od tego, który znamy na przykład z Galerii Mokotów, czyli jest mu zdecydowanie bliżej do Lego Shopa, którego znamy z internetu po prostu. Czyli tym razem będziemy mogli, robiąc zakupy, na przykład zbierać punkty VIP, co jest dosyć dla nas istotne. Dotychczas, przynajmniej w tym sklepie, który jest w Galerii Mokotów, nie było to możliwe. Możemy dostawać gratisy do zakupów, takie same jak są na Lego Shopie. Niestety w tym sklepie franczyzowym w Galerii Mokotów też się tego nie dało. Jest ogromny wybór klocków, oczywiście właściwie cała oferta Lego. Jest oczywiście ścianka Pick a Brick, Build a Mini i wszystko to, co w tym sklepie powinno się znaleźć. I dzisiaj nie byłam tam sama, bo byłam w doborowym towarzystwie, co pewnie część z Was wie, jeżeli mnie obserwujecie na Instagramie, bo myślę, że <laughs> Instagram był zasypany po prostu naszymi zdjęciami jeszcze od wczoraj, bo tak naprawdę to nasze spotkanie trwało prawie 2 dni. I bardzo się cieszę, znacie mnie i wiecie, że ja swój kanał tak naprawdę założyłam po to, żeby poznawać takich afoli jak ja, dzielić się doświadczeniami i przeżywać z nimi takie chwile jak ta dzisiejsza, więc bardzo się cieszę, że miałam okazję poznać nowych afoli, chłopaków, których Wy na pewno kojarzycie, bo przecież udało mi się spotkać ze zwycięzcami pierwszej edycji Lego Masters, czyli z Rafałem i Kubą. Pozdrawiam Was, chłopaki, serdecznie, bo jesteście naprawdę wspaniali, bardzo Was polubiłam. Ale też miałam okazję poznać osobiście Kamila Janko, znanego na YouTubie jako MegaSpaceFighter. I myślę, że Wy też go kojarzycie, jak nie, <laughs> o dziwo, no to na pewno zajrzyjcie też na niego na kanał, bo przecież robi świetne animacje legowe. I to właśnie z nimi dzisiaj ten Lego Store w Arkadii, bo tutaj się on mieści, odwiedziłam. I co prawda na początku nie planowałam zakupów, <laughs> muszę przyznać, ale tak mi się udzieliła atmosfera, która tam panowała, o czym zaraz opowiem, bo bardzo chciałam teraz tak na gorąco troszeczkę Wam o tym opowiedzieć. No i jednak coś tam kupiłam, no po prostu uznałam, że jednak te gratisy mnie przekonują do zakupów i cóż, <laughs> raz się żyje, taka wyjątkowa okazja i się skusiłam. Ale bardzo krótko, żeby nie przedłużać, Wam opowiem o moich wrażeniach z pobytu tam, bo naprawdę zupełnie się tego nie spodziewałam i chyba na samym początku ja sama byłam jakaś taka sceptycznie nastawiona, żeby tam pójść. Wiecie, to jest środek tygodnia. Ja musiałam w sumie wziąć dzień wolny, żeby tam pójść, ale naprawdę było warto, bo tak jak wspomniałam, ta atmosfera, te emocje takiego oczekiwania, no bo na sklepie może być w tej chwili z uwagi na pandemię 13 osób, więc cała reszta stała na zewnątrz.
Powrót po przerwie technicznej. <laughs> A więc naprawdę przed sklepem była ogromna kolejka i to też już na początku mnie zdziwiło. Nie spodziewałam się, że tak będzie, bo to jednak no, jest właśnie, tak jak wspomniałam wcześniej, środek tygodnia. A okazuje się, że przyjechali ludzie z całej Polski tak naprawdę na ten dzień właśnie, żeby zobaczyć, jak ten sklep wygląda w środku, żeby zrobić zakupy, właśnie może załapać się na te gratisy, o których zaraz powiem, bo to też jest dosyć ciekawa historia. Także tak, no emocje nam się na pewno udzielały. <laughs> Na szczęście no też byliśmy z samego rana, jakoś nie musieliśmy czekać bardzo długo na wejście, ale jest to jakaś tam na pewno uciążliwość, zwłaszcza jak się stoi jeszcze w maseczkach. <clears throat> No i cóż, i wróciłam stamtąd. O, zobaczcie, z taką wielką siatą. <clears throat> Już się przerzucili na papierowe torby. I bardzo dobrze, jest bardziej ekologicznie niż te plastikowe siatki. Powiem Wam, że wszyscy, co wychodzili z tego sklepu, wychodzili z tak wielkimi albo i większymi torbami zakupów. Po prostu ludzie wychodzili z siatami pełnymi klocków, kupowali ogromne zestawy za ogromne pieniądze. Teraz na przykład wszedł ten wieżowiec Marvela, na pewno wiecie, o czym mówię, no to zestaw za 1500 i tam po prostu ciągle co drugi klient to wychodził z tym zestawem. Więc naprawdę niesamowite. I no właśnie, ci co widzieli na Instagramie to wiedzą, a ci co nie, <laughs> no to się teraz dowiedzą, że w końcu spełniłam swoje marzenie, o którym chyba mówiłam w ostatnim vlogu. I kupiłam Kubusia Puchatka. No kurczę, mówiłam o tym Kubusiu Puchatku tyle czasu i w końcu stwierdziłam, dobra, no właśnie, raz się żyje i jestem tutaj na miejscu. I też <laughs> śmieszna sytuacja wynikła, dlatego że no tak, Kubuś Puchatek kosztuje 450 zł bodajże katalogowo, żeby dostać w tej chwili w Lego Store w Arkadii oba gratisy, czyli budowaną minifigurkę dedykowaną jakby z tej okazji, czyli z napisem Lego Store Warszawa. No i sklep ekskluzywny, to znaczy ekskluzywny w sensie set, chodzi o sklep Lego, no to trzeba wydać łącznie 530 zł, czy 520. No a jednak Kubuś Puchatek mnie tyle nie kosztował, ale dzięki temu, że byłam z chłopakami, to jakoś tymi zakupami tak żeśmy rozdysponowali się, żeby wyszło te 520 zł i żeby móc się załapać na te gratisy. I jednego z nich Wam <laughs> nie pokażę, bo od razu po wyjściu ze sklepu go sprzedałam. Słuchajcie, to jest po prostu niesamowite, ale tak jak czasami na koncertach ludzie stoją z kartkami kupię bilet na przykład, to tam stoją ludzie z kartkami kupię minifigurkę, no bo tych minifigurek na całą Polskę jest tylko 230, a ja miałam wrażenie, że dzisiaj w tej kolejce to już spokojnie ze 100 osób rano o tej 10 stało, więc Wam jej dzisiaj nie pokażę. I powiem Wam tylko ciekawostkę, ja ją sprzedałam za 200 zł. Uważam, że jest to uczciwa cena, tym bardziej, że no, Kubuś Puchatek kosztuje Na 40 minus te 200 zł, które zarobiłam od ręki <clears throat> sprzedając ten gratis, to się mi amortyzują koszty i Kubuś Puchatek wychodzi za 200 zł. Chyba żebym chciała sprzedać jeszcze ten sklep, który gratisowo dorzucają, ale nie zrobię tego, bo jest no, wspaniały i to jest wyjątkowy też zestaw. Tak wygląda on tutaj z tyłu na odwrocie. On już się kiedyś pojawiał, nie jest to zupełna nowość, ale na pewno było bardzo trudno o niego. I swego czasu też chodził po spore ceny, po 200-300 zł. Nie wiem, jak będzie teraz, ale no nie będę go chciała sprzedawać. Ale zobaczcie, jaki deal, nie? Gdyby sprzedać i tą budowaną minifigurkę, i ten sklep, to taki zestaw jak ten Kubuś Puchatek mamy no za darmo. I tutaj jeszcze taka ciekawostka, że ja sprzedałam za 200. Okazuje się, że to wcale nie jest dużo, bo w tej chwili są oferty, chociaż ja nie wiem, jak to się będzie sprzedawało, ale na razie są wystawione te figurki. Przynajmniej jedną taką widziałam za 500 zł, słuchajcie, więc naprawdę widzę, że handel kwitnie i Janusze biznesu nie śpią. Ale no ja, wiecie, ja nie muszę mieć... Znaczy ja z jednej strony i nie mam takiej żyłki do handlu, a z drugiej strony cieszę się z tego układu, który mam obecnie, także bardzo szybko <laughs> ten Kubuś Puchatek mi się zamortyzował. Zresztą mam ten sklep w gratisie, mam wrażenie, że wyszłam na zero, jak nie na plusie. No i jeszcze tutaj taka ciekawostka no na końcu, ale jeszcze dodają taki gratis i nawet nie wiem, od ilu to jest, od jakiej kwoty te docy. I szczerze mówiąc, nie zależało mi na tym gratisie, w ogóle wpadł, no i no to dobrze. Może się temu przyjrzymy, a może nie. Zobaczymy, bo jakoś tam w docach bardzo, bardzo nie siedzę. Także, kochani, naprawdę zachęcam Was, żebyście, jeżeli nie jesteście z Warszawy, to przyjechali w ramach wycieczki takiej krajoznawczej i odwiedzili tutaj Lego Store w Warszawie, ten oczywiście w Arkadii, który się teraz otworzył. Myślę, że najlepiej byłoby to zrobić w czerwcu, kiedy już będą nowości w tej chwili na drugą połowę tego roku, których w tej chwili już no, jeszcze w sklepie nie ma, no bo mamy jednak końcówkę maja. Wtedy będzie jeszcze większy ten asortyment, no bo teraz mamy tylko stare zestawy. Ale na pewno warto odwiedzić, także ja na pewno jeszcze nie raz się tam wybiorę i jeszcze sobie coś kupię. Myślę, że w czerwcu właśnie z okazji tego drugiego półrocza to jest obowiązkowa wizyta. Zobaczymy, ile trzeba będzie się nastać tam w kolejce, żeby sobie obejrzeć ten sklep, czy coś kupić. Czyli podsumowując, ja się obłowiłam, zabieram się za chwilę za składanie tego zestawu, już się nie mogę doczekać, bo marzyłam o nim naprawdę. Dziękuję raz jeszcze chłopakom, że chcieli się ze mną spotkać i miło spędzić czas. Także mam nadzieję, że i Wy też <laughs> ze mną się dobrze bawiliście. I cóż, no, do zobaczenia na recenzjach i być może jeszcze raz spotkamy się, nie tylko właśnie z nimi, ale może i z Wami. Uda nam się spotkać pod Lego Storem w Warszawie, w Arkadii. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Cześć!